Misiak, wykręć mi.
O, zobacz, karpik.
Ale jeździ kurwa jak szalony.
Ej, ładny.
Szalony karpik. O.
Karp numer 3 pana Pawła, tak?
Szaki.
Nie, weź, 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 weź. Misiek, poczekaj, ja ci go naprowadzę.
To na prowadzę. Opa.
Yeah.
Karpik.
No. Twoje jabłka są na sztuki, wiesz?
Wiem. Poczekaj, Paweł, wejdź pauza, powtarzamy ujęcie.
Do wody go.
Misiek, weź mi z kołowrotka odpuść, jak możesz.
Ło! A drugą wędkę. Szybko, szybko, szybko. O, nasz kurwa jeden.
Kurwa, szlamem po oczach dostałem. Ale kurwa gruby.
Jaki grubas.
No, krótki, ale kurwa gruby. Pewnie Masz ten?
Połknął? Nie ma.
Gdzieś tu były, Misiek zabrał chyba. Zabrałeś, Misiek?
To zabrałem?
Te wyczepiaki.
Tak, tak, jest. Zaraz przyniosę.
Kurwa jest.
No taki patelniowy, no, świąteczny.
Ale strasznie spuchnięty. Nie to tu?
One są strasznie nażarte.
No, już ledwo żarcie mają.
Ludzie, wiesz, nęcą permanentnie.
Stary, rzut i branie, moment.
Paweł, jak to było?
Macie to?
Czym?
Jeszcze raz powiedz. Rzut i branie było, tak?
Tak, było rzut i branie, jeszcze wam raz powiem.
A, pewnie było rzut i branie.
Ja się przyniosę taki jeszcze widelek jeden stamtąd.
Maluch.
Czy mi przyniesiesz?
Co?
Hehe. Tadam.
Stanowisko obok.
Ale co?
Piękne.
No nie.
Buziak i do wody.
Po co?
Telefon no.
Włączą.
No dobra, dawaj do wody. Zobaczymy, jak wpłynie.
Powoli, powoli.
Powoli. Tylko nie zachrap kamery.